Co możecie powiedzieć o takim udziale w takim kursie masażu tantrycznego prowadzonym przez mężczyznę?
To, co, co ja zyskałam jako, nie wiem, jako kobieta i to, co mogę dawać innym, na przykład swoim dzieciom, bo to też jest ogromna wartość, tak? Tak jak ja się otwieram na siebie, to wtedy mogę, mogę innym to, to swoje otwarcie i tą radość dawać.
Całe swoje życie w sumie byłam mężczyzną. Tak czuję się, jakbym dostała drugie życie. No teraz się czuję bardzo kobietą.
Takie męskie prowadzenie y, zachęca do tego, żeby wejść w to doświadczenie.
Nie czuć tam w ogóle przewagi męskiej energii.
Jak widzę osobę, która prowadzi i ona ma w sobie tą pewność, y, to ja po prostu za tym, za tym idę, bo ja wiem, że, że to mi daje poczucie bezpieczeństwa, tak?
Tutaj przed nagraniem mieliśmy taką śmieszną sytuację, którą ja <laughs> bardzo głęboko poczułam. Poczułam się właśnie tak jak na kursie, jak nie mogłam czegoś włączyć i już zaczęłam się tak irytować, gdzie te guziki wszystkie. Jasia mówi tu z prawej, tu z lewej, tu już w ogóle chaos, ja już panika. A ty nagle mówisz, poczekaj Asiu, daj jej to poczuć. <laughs> Tak, pyk, pyk, udało się.
Ta stanowczość, ale i ogromny szacunek. Ale bez nadmiernego takiego głaskania kobiet po głowie, a tu już po jednym dniu po prostu jest przywracanie ustawień fabrycznych i powrót do, do takiej
Tak. Tak.
Tak.
naturalności, nie? Że jednak ta męska energia ma w sobie taki konkret.
Nagość deseksualizuje, tak jak powiedziałaś, nie? Że można by było powiedzieć, że nagość seksualizuje. Nie, ubranie seksualizuje.
Jak, jako kobieta mogę powiedzieć, no kobiety mają różne kompleksy, tak? Tutaj za mały tyłek, tutaj wystający brzuch, tutaj coś. A tak naprawdę na tym warsztacie y, ludzie tak naprawdę już drugiego dnia ta nagość staje się czymś normalnym, bo to jest nasz naturalny stan, tak?
Ubranie powoduje, że to, czego nie mamy na co dzień, czyli tej nagości, że rosną wyobrażenia na temat tak, tak zwanego zakazanego owocu, jakim jest ta nagość, i nagle ona urasta do rangi nie wiadomo czego. Totalnej iluzji jakby niebezpieczeństwa, nie wiem, lęku przed, przed tym spotkaniem, zmierzeniem się z tym. I potem e, mamy lęk przed spotkaniem się z tą prawdą o sobie, z tą nagością, która wcale nie jest seksualna, która jest naturalna, prawda?
Po prostu to jest ta przestrzeń na bycie sobą i, i, i tam to jest tak bezwstydne po prostu obnażenie siebie yy, ze łzami i z, Ze śmiechem po prostu, ze, ze, ze wszystkim, ze wszystkimi po prostu ruchami ciała. I, i każdy ma do tego szacunek, tak?
I ta nagość jest czymś tak naturalnym, to jest takie uwalniające, piękne. Ta, nago, ta nagość nie jest seksualna w ogóle. Te nagie ciała nie podniecają. To jest po prostu bycie w takiej prawdzie.
I dlatego ta nagość jest taka symboliczna, tak? Bo to stanięcie właśnie w nagości przed drugą osobą, to jest to takie odsłonięcie się naprawdę do bólu czasami. Ze wszystkim. Tu już nie mamy nic do ukrycia, już, już nie mamy tych masek, nie? Te maski po prostu czasami spadają.
Ja w tym masażu cofnęłam się do czasów z życia płodowego, odczucia tego, jak się jest, jak się jest w brzuchu, jaki tam jest w brzuchu mamy, jaki tam jest spokój.
Tak naprawdę wyobraźcie sobie, że jesteście przez dziewięć miesięcy w stanie medytacyjnym.
Tacy wreszcie, nie wiem, no właśnie kompletni, tacy niepozasłaniani. A nawet jak pozasłaniani, to jesteśmy w stanie już po prostu z dużo większą lekkością, łatwością się odsłonić. Jak to powiedzieć? To jest spektakl, to co się czasem dzieje na sesjach. Yy, Może przerażać, bo czasem <laughs> jest to, są sceny jakieś dantejskie wręcz. <laughs> Jak, no, naprawdę są i, i jest i śmiech, i, i łzy, i po prostu krzyk, rozpacz, radość. Tam jest taka po prostu feria emocji, że to w, no, w normalnym życiu, powiedzmy, to doświadczamy tylu emocji, to możemy doświadczyć, nie wiem, w przeciągu dziesięciu lat. Modyfikujesz, tak, jesteś takim moderatorem, powiedzmy.
Moderator.
<laughs> Moderator procesów zadziewających się na kursie. <laughs> Delikatnie z jednej, z drugiej strony czasem tak, wiesz, jednym palcem możesz dotknąć i po prostu się odpala.
<laughs>
Zadbaj o siebie i pojedź sobie na ten kurs i zrób coś dla siebie i wyjdź z tego pudełka i przekrocz trochę te swoje granice, bo jak sama nie masz czym oddychać, no to, no to już nikogo nie uratujesz wokół. I tak się w pewnym momencie w tym gubimy. Albo jaka być powinnam, ale się trochę boję, ale trochę mi się chce. Tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent życia pełnego lęku to się odbywa tylko w naszej głowie. Że ja bym nawet tak z czystej ciekawości pojechała. <laughs>